Cześć, jestem Mervo i witam was na Dzikim Zachodzie w Counter-Strike Global Offensive. A tak zupełnie poważnie, to dzisiaj miał miejsce nowy update, który sporo rzeczy zmienił, sporo wprowadził nowych do Counter-Strike Global Offensive. I w tym filmie postaram się przybliżyć właśnie te najważniejsze rzeczy, które zostały zmienione i o co w nich wszystkich chodzi. Także przede wszystkim dodano nową broń, pistolet R osiem Rewolwer, który w swoim slocie zastępuje Digla, czyli musimy wcześniej w opcjach wybrać, czy będziemy woleli grać tym rewolwerem, czy Diglem. I ten rewolwer kosztuje osiemset pięćdziesiąt i zadaje gigantyczne obrażenia, takie jak A W P, czyli jednym strzałem w, w klatkę kogoś zabijemy, o headshocie już nie mówię, strze-, strzelając w nogi przeciwnik to przeżyje. Jednak ten pistolet ma bardzo dużą również penetrację pancerza, także jest mocny, możemy śmiało strzelać przez jakieś cienkie powierzchnie, cienkie deski, tego typu rzeczy i broń na pewno zabije. Potężna broń naprawdę, na, na bliski dystans zachowuje się niczym shotgun, na daleki dystans zachowuje się niczym A W P i co najciekawsze, możemy tym bardzo celnie strzelać w biegu, cały czas się poruszając, o czym, o czym za chwilę też powiem wam parę więcej słów. Przede wszystkim mamy dwa rodzaje, dwa, dwa, tak, jak gdyby rodzaje strzelania, tak? Pierwszy to jest prawy przycisk myszy i generalnie to się bardzo przydaje na blisko, na bliski, na bliski dystans. Możemy strzelać bardzo szybko prawym przyciskiem myszy i on, ten pistolet, rewolwer, jeden po drugim pociski strzela. One są dosyć niecelne w tym momencie. Niemniej jednak właśnie jak przeciwnik jest blisko, no to bardzo łatwo możemy go w ten sposób zabić. I drugi tryb strzału jest to tryb, który, do którego wykorzystujemy lewy przycisk myszy. I tutaj musimy chwilę jak gdyby poczekać, czyli klikamy lewy przycisk myszy i na nasz, nasz rewolwer jak gdyby musimy odciągnąć spust i strzelić. To trwa mniej więcej, nie wiem, nic nie mierzyłem, ale mniej więcej koło sekundy, tak, tak mniej więcej mi się wydaje. Czyli to jest takie jak gdyby, to jest taka jedyna słabość tej broni, jej opóźnienie w strzelaniu, czyli, czyli generalnie, no tak jak już wam mówię, nie możemy od razu kogoś zobaczyć i strzelić, tylko klikamy, ta broń jak gdyby chwilę się ładuje, tak jak gdyby odciągamy spust i nasz pocisk wylatuje. Co o tej broni sądzę? Jest O P, to tak naprawdę mało powiedziane, z tego co nią pograłem w tym momencie chociaż chwilę. Jest niesamowicie mocna, potężna broń, naprawdę bardzo łatwo zabija przeciwników, cały czas możemy się nią przemieszczać w ruchu, kosztuje bardzo mało, także w tym momencie nie ma czegoś takiego jak eko. Można grać cały czas tym rewolwerem i, i naprawdę jestem w szoku, że, że coś takiego się znalazło w grze. Jest jeszcze nawet jeden bug, który nam pozwala, żebyśmy nawet nie musieli czekać tego czasu do odciągania spustu, tylko możemy strzelać normalnie jak każdym innym pistoletem. O tym bugu powiem wam pod koniec filmu być może i również tak trochę więcej na temat tego, co o tym sądzę. Kolejne zmiany, które zostały wprowadzone do gry, zostały wprowadzone rewolwer case'y, czyli generalnie no, mamy nowe skrzynki, nowe skiny związane z broniami w C S ie. Myślę, że jest to zawsze fajna rzecz i jakieś kolejne uro-, urozmaicenie, jeśli chodzi o skiny. I kolejne ważne zmiany, które zostały wprowadzone, Jest to też rzecz, o której mówiłem wam w moim poprzednim filmie o zmianach, czyli został zmieniony czas matchmakingu. W tym momencie on wynosi minutę pięćdziesiąt pięć, wcześniej dwie minuty i czas, czas po którym podłożeniu bomby, po którym ona wybucha, wynosi czterdzieści sekund teraz, wcześniej wynosił czterdzieści pięć. Ja chciałem, żeby te czasy były jeszcze krótsze, trzydzieści pięć sekund i minuta czterdzieści pięć, ale dobrze, że mamy chociaż tyle, że te czasy zostały o te pięć sekund, jeden i drugi zmniejszony, zawsze gra będzie bardziej dynamiczna. Co ciekawe, również to zostało wprowadzone na meczach, na meczach wszystkich, na oficjalnych turniejach dla profesjonalnych zawodników, na turniejach sponsorowanych przez Valve. Co ciekawe, tam wcześniej właśnie ten czas wynosił minuta czterdzieści pięć i trzydzieści pięć sekund. Nie wiem, czemu zostało to podniesione. Nie rozumiem zupełnie, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało normalnie w czasie gry. Kolejna zmiana dotyczy broni. Tutaj będę chciał wam pokazać dokładniejsze wartości. Dotyczy dokładnie A K czterdzieści siedem, M cztery A cztery i M cztery A jeden S. Ich niecelność została taka trochę zwiększona, znaczy zaraz wam powiem dokładnie, o co chodzi. A K czterdzieści siedem i M cztery A jeden S mają zwiększoną niecelność, jeśli kucamy, czyli po prostu no, kucając i strzelając minimalnie nasze kule będą bardziej niecelne. I wszystkie bronie miały, mają teraz przedłużony czas, po jakim jak gdyby po wystrzeleniu jakiego pocisku, czas, po którym nasza broń jak gdyby znowu jej się zeruje, odrzut i, i możemy z powrotem strzelać celnie. Tak generalnie, żeby wam to łatwo powiedzieć, no to po prostu trochę dłużej musimy czekać tapując, czyli jak gdyby pestkując po jednym kolejnym pocisku, musimy troszeczkę dłużej poczekać, żeby ta nasza broń z powrotem mogła odpowiednio strzelać, ale też dotyczy to, prawda, sprayowania, pestkowania, wszystko będzie troszeczkę bardziej przez to niecelne, oprócz pierwszego strzału, tak? Czyli nasz pierwszy pocisk będzie celny, ale każde kolejne troszeczkę dłużej będziemy musieli czekać, żeby one były celniejsze. Zobaczymy, jak to wpłynie jak gdyby na, na finalną grę, ale tutaj mi się wydaje, że cały czas jak gdyby Valve stara się nam też powiedzieć, że są jeszcze takie bronie jak S G i jak A U G, które są droższe i które są lepsze od, od A K i od M cztery, także zobaczymy, czy ludzie częściej zaczną je używać. To jest, myślę, taka, taka też zmiana, o, o, o którą chodzi tutaj w tym. I kolejna rzecz dotyczy pistoletów. Świetna zmiana też, na którą czekam od dawna i o której też wam mówiłem w moim poprzednim filmie dotyczących zmian, jakie chciałbym, żeby miały miejsce w C S ie, czyli została zwiększona niecelność wszystkich pistoletów w biegu. Dokładnie tutaj praktycznie dwukrotnie, tak, dwukrotnie, jeśli chodzi o wszystkie pistolety. Tutaj też możecie zobaczyć dokładną tabelę. Myślę, że świetna rzecz, nie będzie już aż takiego biegania i, i strzelania na pałę, gdzie te pistolety będą celniejsze. Wciąż Tek jest bardzo celny z tych wszystkich pistoletów w biegu, ale mam nadzieję, że jakoś lepiej właśnie to wpłynie na grę i chociaż będą ludzie się częściej zatrzymywać, żeby móc strzelić celniej z tego pistoletu. No i generalnie myślę, taki, taka przyjemność z rozgrywki w tym momencie płynąca będzie, będzie lepsza przez to, tak mi się wydaje. Kolejna zmiana, już, taka, już takie mniejsze zmiany, to dotyczą kamery tej takiej po śmierci, czyli jeśli zginiemy na, w trybie casualowym lub w trybie demolki, to będziemy mogli zobaczyć, w jaki sposób przeciwnik nas zabił. Tutaj mogą się niektórzy irytować, że to prawda Call of Duty i tak dalej, ale myślę, że jeśli chodzi o te tryby takie, na których ludzie przede wszystkim się uczą grać, to też są tryby, na których ludzie muszą grać, jeśli chcą być ten trzeci poziom, żeby móc grać mecze turniejowe, no to myślę, że generalnie nie ma nic w tym złego, możemy zawsze zobaczyć, jaki trik ktoś zastosował, żeby nas zabić i coś więcej się z tego nauczyć, niż po prostu giniemy, no i, no i trudno tak naprawdę. Także to jest, myślę, fajna rzecz. Mm, I możemy sobie normalnie w opcjach to ustawiać lub wyłączyć, to możemy, myślę, że, myślę, że jest to też dosyć takie łatwe do ogarnięcia. I takie już też mniejsze zmiany y, dotyczące tego, że minimalnie cichsze będą dalej jeszcze nasze, nasze mm, jak to się nazywa? <laughs> No kiedy chodzimy, wydajemy odgłosy naszych kroków, nasze, nasze kroki właśnie, dźwięk naszych kroków będzie cichszy, natomiast dźwięk kroków przeciwnika zostaje ten sam, czyli no myślę, że też całkiem fajna zmiana i również jakieś tam minimalne zmiany jeszcze dotyczące map, że, że lepiej będą odwzorowane te dźwięki na, na Mirage, na Overpassie i na Trainie i również spawn na Deathmatchu, na Deadust został jakiś tam naprawiony, gdzie, gdzie gracz mógł utknąć. To na tyle, jeśli chodzi o takie ważniejsze zmiany. Chcę jeszcze wrócić do tego rewolweru i do buga, który, który możecie zastosować normalnie w czasie gry, bo jest on dosyć straszny i możecie sobie normalnie strzelić prawym przyciskiem myszy. Co ciekawe, rewolwerem możemy strzelać nawet na początku, gdy broń jest kupowana. To też świadczy, że jakoś w ogóle to nie było testowane, tylko tak wrzucone do gry i o, zobaczymy, co się stanie tak naprawdę, że normalnie kupujemy broń i już możemy z niej strzelać, co nie jest możliwe żadną bronią w C S-ie. Możemy ten rewolwer strzelić prawym przyciskiem myszy i trzymać dalej ten przycisk prawej myszy, nie puszczać go i w tym momencie, gdy klikniemy normalnie lewy przycisk myszy, cały czas trzymając prawy, to na, nasz rewolwer będzie miał odciągnięty spust i wtedy biegamy cały czas takim odciągniętym spustem. Jeszcze raz klikamy lewy przycisk myszy, cały czas nie puszczając prawego i normalnie nasz pocisk od razu leci i później i możemy tym cały czas po prostu strzelać jak normalnym pistoletem. Nie musimy mieć tego, wiecie, okresu czekania, aż nasza broń się załaduje, czyli na przykład klikamy lewy przycisk myszy, chowamy się, prawda, za ścianą, wychylamy, wychylamy, od razu strzelamy. Niesamowicie potężna broń. Naprawdę trochę jestem w szoku mocnym, że coś takiego zostało dodane i prawdopodobnie, myślę na sto procent za jakiś czas zostanie to, ten, ten, ten pistolet znerfiony na pewno, ale, ale w tym momencie trochę on, myślę, psuje rozgrywkę i no cóż, dajcie znać, co o tym sądzicie, co sądzicie o tym update'cie. Myślę, że oprócz tego rewolwera to naprawdę większość zmian jest fajna. Zobaczymy, jak, jak te zmiany jeszcze wpłyną na rozgrywkę, jeśli chodzi o A K i M cztery. Myślę, że większość graczy i tak raczej by tego nie zauważyła, jeśli by tych zmian nie przeczytali, tych zmian. Zobaczymy. No i jak już mówiłem, dajcie znać, co o tym sądzicie i trzymajcie się, cześć, do zobaczenia na Dzikim Zachodzie. C S G O.